Cześć. Będę dzisiaj opowiadał Wam o tym, co może Wam załatwić bloga.
Moim gościem dzisiaj będzie Robert Mirek, prezes Heroo, Heroo, czyli telefonii dla dzieci, skierowanej tylko i wyłącznie dla dzieci.
Cześć, nazywam się Ania Dydzik, jestem autorką bloga nieperfekcyjnamama.pl.
Cześć, bardzo mi miło. Mam na imię Dagmara. Od 5 lat prowadzę bloga o nazwie calareszta.pl.
Ja jestem Piotr Kostecki, a w ramach Influencer Live Wrocław moim gościem jest Magda Kogut-Wałęcka, która prowadzi bloga Szczęśliwa. Cześć Magda, dziękuję za przyjęcie zaproszenia.
Dzięki za zaproszenie, fajnie być tu z Wami.
Byłem w stanie wyszczególnić, myślę, trzy takie najważniejsze rzeczy, które moim zdaniem są w stanie załatwić każdą karierę blogerską, bo też widziałem to naocznie, że właśnie te rzeczy bardzo utrudniały blogowanie, bycie influencerem, czy jakkolwiek inaczej to nazwiemy, i były w stanie pogrzebać nawet bardzo dobrze zapowiadające się blogi, które po prostu upadły na jednym z tych trzech elementów.
Okej, pozwólcie, że będę mówiła konkretnie, bo ja bardzo nie lubię lania wody, więc od razu przejdziemy do rzeczy, a będziemy dzisiaj mówić o zajawce na Facebooku zwłaszcza, która myślę jest taką niedocenioną formą zapraszania ludzi na swojego bloga.
Czy blogerka parentingowa może, czy w ogóle może, <laughs> pisać o czymś innym niż tylko kocyki, słoiczki, śpioszki i inne parentingowe rzeczy, czy może poruszać jakiekolwiek inne tematy?
Tak, to był ten pomysł, który rzeczywiście wtedy dał tego, to było coś na tamten czas w miarę unikalnego, co się bardzo podobało i to był ten taki moment tego rozpędu i rzeczywiście warto śledzić trendy, ale ja myślę, że wiesz co, ciężko wyprzedzać te trendy. Wiesz, o co chodzi, bo w tym momencie mam wrażenie, jesteśmy w takim momencie social mediów przede wszystkim, kiedy to przez chwilę żrą, kolokwialnie to ujmując, wideo, świetnie są faworyzowane przez Facebooka, za chwilę są to czysty tekst, za chwilę może jakieś, wiesz, gify. Ciężko to przewidzieć, natomiast mi się wydaje, że my jako twórcy musimy być otwarci na to, próbować, wiesz, o co chodzi, nie? Niekoniecznie Tak, niekoniecznie trafisz w 100% w ten czas, ale jak będziesz próbował, to będziesz miał większe pole do obserwacji, co w tym momencie jest faworyzowane przez dane medium i kto wie, co nie, może to teraz w ogóle nie wiem, czy masz takie same wrażenie jak ja, że o wiele ciężej się wybić, o wiele ciężej zbudować tę społeczność, nie?
Dostosowywać się też, tak?
Członkowie Rady Programowej są również naszymi akcjonariuszami. No i są również naszymi pierwszymi ambasadorami, czyli ludźmi, którzy odnoszą benefity ze sprzedaży tego produktu, dlatego że my dzielimy się bezpośrednim przychodem z każdego tego klienta.